Dlaczego Twoje kampanie w Google Ads niby chodzą, ale jednak nie masz z tego klientów? To bardzo częste i raczej średnio miłe pytanie, na które dzisiaj poszukamy odpowiedzi. Ta odpowiedź może być znaleziona w kilku aspektach. Po pierwsze, takim głównym aspektem, który jako pierwszy przychodzi na myśl, to oczywiście konfiguracja samych kampanii. I ten aspekt konfiguracji właściwie zaczyna się już na etapie konfiguracji konta, bo tam można poczynić pewne błędy, które będą wręcz pchały nasze reklamy w próżnię. Ten problem dotyczy również doboru słów kluczowych. Jeżeli nasze reklamy się będą pokazywać na frazy niezwiązane z naszym biznesem, no to również ich efektywność będzie bardzo marna, znikoma. Natomiast konto czy kampanie to nie wszystko. Mianowicie w Google Ads czy każdym innym systemie reklamowym możemy wydać właściwie dowolną kwotę pieniędzy, no i przyprowadzić dowolną ilość ruchu na stronę. Natomiast jeżeli później ten ruch na stronie nie wie, co ze sobą zrobić, to również tracimy potencjał, tracimy potencjalnych klientów. Jeżeli nasza strona właściwie jest, kolokwialnie mówiąc, do niczego, nieładna, albo po prostu użytkownicy nie wiedzą, co mogą na niej zrobić, no to ten ruch będzie szedł ponownie w próżnię i właściwie nie będzie nam dawał żadnych efektów. Ale to nie wszystko. Kampanie mogą być super ustawione, konto może być świetnie skonfigurowane, a Twoja strona może być przepiękna i może dawać użytkownikowi to, czego on dokładnie w tym momencie szuka. Natomiast jeżeli swój marketing opierasz tylko i wyłącznie na Google Adsach, to dalej to może nie dawać efektów, ponieważ my generalnie jako konsumenci potrzebujemy pewnego dowodu słuszności. Powodu, dla którego właśnie do tej firmy wyślemy zapytanie, albo właśnie z tego sklepu kupimy produkt, którego szukamy. Dlatego poza reklamami potrzebujesz także social mediów, potrzebujesz także budowania lojalności klientów, potrzebujesz mailingów, no i generalnie innych działań marketingowych, ponieważ same adsy to może być obecnie dużo, dużo za mało. I ja sobie zdaję sprawę z tego, że tych elementów jest kilka i to na końcowy efekt, na końcowy sukces wpływa mnóstwo czynników i ja wiem, że ty jako szef swojej firmy możesz nie mieć na to czasu. Jeżeli tak jest, to napisz do nas, a my spróbujemy Ci po prostu pomóc.